Znany z Netflixa dokument oszustw z Tindera to tylko wierzchołek góry lodowej. Toksyczne związki i pseudomiłość, a zatem niebezpieczne relacje romantyczne mogą mieć mroczny charakter z wielu różnych powodów. Oto niektóre z nich. Manipulacja emocjonalna dla korzyści finansowych, wizerunkowych lub innych. Przykład to sytuacja, gdy ktoś wdzięczy się do człowieka popularnego, by docelowo pławić się w blasku jego sławy, a po zyskaniu własnej popularności zakończyć relację. Małżeństwa a oszustwa imigracyjne. Osoba zawiera pozornie romantyczne małżeństwo z cudzoziemcem, aby uzyskać pożądaną wizę lub status imigracyjny, a po osiągnięciu tego celu rozstaje się z partnerem. Oszustwa a udawanie choroby. Oszust udaje osobę cierpiącą na poważną chorobę, by uzyskać współczucie i wsparcie finansowe od partnera albo być specjalnie traktowanym. Czasami oszukuje się, że to ktoś krewny choruje, żeby zdobyć pieniądze. Środki finansowe mogą być gromadzone lub wydawane na inne cele, bo nie są tak naprawdę przeznaczane na jakiekolwiek leczenie. Oszustwa wakacyjne. Oszustwo polega na nawiązaniu krótkoterminowej relacji z celem osiągnięcia darmowych wakacji lub innych korzyści podróżniczych. Oszustwa w celu wykorzystania zawodowego. Osoba wykorzystuje romantyczną relację, aby zdobyć informacje lub korzyści zawodowe, takie jak dostęp do kontaktów, koneksje, awans, wiedza branżowa, stanowisko, możliwość korzystania z różnych szkoleń po znajomości. Oszustwo związane z macierzyństwem. Osoba chcąca samodzielnie wychowywać potomstwo pragnie jednocześnie mieć dziecko i wysoki poziom życia, więc szuka majętnej ofiary, by spłodzić z nią dziecko, a potem odchodzi i żąda jak najwyższych alimentów. Oszustwa związane z dziedziczeniem. Oszust wykorzystuje pozorną relację małżeńską, aby zagwarantować sobie spadek lub uzyskać dostęp do majątku ofiary. Tworzenie fałszywych historii życiowych. Oszust opowiada partnerowi fałszywe historie o swoim życiu, takie jak pozorne sukcesy, choroby lub tragedie, aby zdobyć sympatię, wywołać poczucie winy lub litości, móc liczyć na wsparcie finansowe i inne korzyści. Oszustwo związane z rzekomą rozrodczością. Używa się fałszywe testy ciążowe w celu wyłudzenia pieniędzy na rzekomą aborcję. Testy ciążowe mogą być spreparowane lub autentyczne, ale kupione. Oszustwa związane z uzależnieniami. Osoba wykorzystuje romantyczną relację, aby uzyskać pieniądze na swoje nałogi, takie jak alkohol, narkotyki, hazard. Ukrywanie prawdziwych związków. Osoba, która ma już innego partnera lub ma ukryte zobowiązania, może podszywać się pod singla, aby prowadzić podwójne albo potrójne życie. Oszust dąży do relacji równoległych dla zwielokrotnionych korzyści lub ze względu na hedonistyczne zapędy.
Oszustwa związane z prezentami. Osoba obiecuje romantyczną relację i wspólną przyszłość, aby zdobyć drogie prezenty lub korzystać z gościnności partnera. Na urodziny chce dostać to i to. Później prezenty może spieniężyć. Oszustwa towarzyskie. Osoba korzysta z romantycznej relacji, aby uzyskać pomoc w codziennych zadaniach lub korzystać z usług partnera, nie dając nic w zamian. Kochasz mnie? To wyremontuj mi mieszkanie. Pomost lub trampolina. Ktoś udaje miłość po to, żeby uzyskać dostęp do innych potencjalnych partnerów na wyższym szczeblu, atrakcyjniejszych fizycznie, majętniejszych lub bardziej popularnych. Wymuszenia. Pozyskanie od kogoś materiałów o charakterze intymnym, a następnie wymuszanie kolejnych treści pod groźbą opublikowania otrzymanych wcześniej zdjęć lub filmów. Asymetria. Pseudomiłość dla wygody, czyli nakłanianie ofiary do przeinwestowywania. Krętacz udaje miłość, żądając od ofiary, by stawała na rzęsach, eksploatowała się, łożyła na znajomość mnóstwo pieniędzy, od siebie nie daje nic lub prawie nic. Szantaż to sytuacja w stylu daj to, czego chcę, albo stracisz wszystko. Romantyczna relacja jest pretekstem do zbierania haków na ofiarę. Ofiara ma spełnić żądania oszusta, albo wrażliwe dane zostaną upublicznione. Grożenie wyrządzeniem krzywdy dziecku. Groźby nastawiania dziecka przeciwko ofierze, utrudnianie kontaktu dziecka z rodzicem lub zaniedbanie go albo skrzywdzenie. To kolejna forma szantażu, który może mieć miejsce w toksycznym związku. Najczęściej występuje podczas rozstań, a zwłaszcza w trakcie rozwodów. Dziękuję za uwagę, mówił dla Was psycholog Rafał Olszak z ocal siebie kropka p l. Konsultacje prowadzę także przez Skype.